Siemanko, z tej strony DZIEJUŚ i witam w kolejnym odcinku z serii M P G. Dzisiaj nastał ten dzień, bo wy już mnie męczycie, ten temat mnie męczy, ja już nie mogę Jarkowi spojrzeć w oczy. Ja muszę Jarkowi w końcu powiedzieć, że to wszystko przegrałem na tych automatach. Nie wiem, jak on zareaguje, boję się jego reakcji. W międzyczasie to, mm, to moją piwnicę inaczej przestawiliśmy. Chciałem z Janiną porozmawiać, żeby ona mi podpowiedziała, jaką w ogóle rozmowę zacząć. Tu coś, jakiś sprzęt słyszę, a jedzie. A co tu się stało, Janinie, z tym i tym?
Z czym?
Tym turem? To na sznurku te widły są zawieszone?
Eee, nie wiem, o co tobie chodzi.
To co, odpadły widły Janinie? Dobra, nie, nie o to chodzi. Ja muszę z Janiną porozmawiać.
A teraz dobrze?
No nie, no leżą na ziemi. Wysiądzie Janina z tego ciągnika?
No.
Po co ten w ogóle ten ciągnik tu? Muszę Jarkowi powiedzieć, że ten dom przegrałem. Jak ja mam to zacząć?
O, nie wiem, stary. Ja tobie powiem tak.
A ja mam wiedzieć.
Masz przewalone fest.
Aha, czyli tak Janina chce mnie...
Masz, masz przewalone, masz przerąbane.
W... Dobra, to, to ja już nie potrzebuję. Ja już nie, po... ja już nie potrzebuję rady od Janiny.
Ej, a poznałeś już nowego sąsiada? Kurde, ja go, ja go dzisiaj, zapraszam go dzisiaj na grilla.
Dobra, może Janina mnie zostawi w spokoju, może Janina mnie w spokoju, nie... To se, za... to se zaprasza. No.
Tomuś, kochany sąsiedzie! Tomeczko!
Idę stąd. Idę stąd. Tego nie wytrzymam.
Tomeczko! Poczekaj, cię zaraz zapoznam, bo wiesz co, DZIEJUŚ? Dziejusiu!
Nie znajdzie mnie tutaj.
Dziejusiu!
Słuchajcie. Ja nie wiem, widzowie, jak ja mam to zacząć.
Dziejusiu!
Zamknij to mordę!
Kochany, słuchaj, ja ogólnie, a wiesz, że on ma jeszcze, on ma jeszcze tam syna i żonkę, ja już wszystkich poznałam.
Zostaw mnie. Zostaw mnie w spokoju. W dupie to mam. W dupie to mam. No.
Kar- on gadał mi, Tomeczek mi gadał, że u Karola też był, a ty czemu nie przyszedłeś? Podobno mówił, że jakiś DZIEJUŚ miał przyjść, nie przyszedł. To co ty?
Dobra, ale zamknij to, to ja nie chcę z tobą rozmawiać, rozumiesz?
To czekaj, ja zadzwonię do, yy, do tego, do Tomeczka, albo czekaj, do tego, yy...
Ja nie chcę z Janiną rozmawiać, niech mnie Janina zostawi w spokoju, ja stąd sobie idę.
Poczekaj, bo tam jeszcze taki Patryk mieszka z nim.
Dobra, ale mnie to naprawdę mnie to nie interesuje, kto tam mieszka.
Poczekaj, ja zadzwonię, czekaj, na głośnik dam, słyszysz, ja cię zapoznam. Ej, no co, nie chcesz poznać? Idź ty w cholerę.
Nie wiem, widzowie, co ja mam zrobić. Nie wiem, to mnie wszystko przerasta. Jak ja mam powiedzieć Jarkowi, że to wszystko przegrałem, no. Ja mam tylko nadzieję, że, że Jarek to jakoś dobrze przyjmie i że po, jakoś mnie wesprze w tym i powie, że no dobra, no trudno, DZIEJUŚ. Jedna, pracę też znalazłem, no powiem wam, przyznam się wam, pracę wam znalazłem, ale tam jeszcze nic wam nie nagrywałem. Bo w zasadzie jeszcze tam nie byłem. Byłem tylko na rozmowie, na rozmowie o pracę. Mam nadzieję, że Jarek mnie jakoś wesprze. No jedyne, czego potrzebuję, to mieć gdzie spać. No więcej, więcej mi do szczęścia jest niepotrzebne, naprawdę. Słuchajcie, ja tam pójdę do Jarka. Może on jest w domu. Może on jest w domu, bo... Bo ja muszę mu to powiedzieć, no. Już to za, za długo zwlekam z tym, za długo z tym wszystkim zwlekam, no cholera. O, idzie.
No i co, no tak jak ci gadał, no to zilowi sąsiedzi w porządku są. A mi ten Tomek gadał właśnie, że ostatnio u ciebie był.
Znaczy... No był, był, ale pewien osobnik...
Cześć Jarek.
Teraz to cześć, teraz to cześć.
Cześć Jarek.
No właśnie mi gadał, że twój kolega
Eee...
Znaczy, ja nie, z Dziejuśiem nie, nie rozmawiam, bo po prostu...
nie przyszedł.
A zresztą to nasza sprawa.
Znaczy Jarek, ja chciałem porozmawiać z tobą.
<laughs> Ale jaja, nagrywam to zaraz.
Znaczy, Dziejuś, ale...
Dupę se nagra jak se golisz, a nie. Poszła do Tomeczka.
Czekaj, czekaj, czekaj.
O Jezu.
O czym ja mam z tobą rozmawiać?
Znaczy... Znaczy ja chciałem cię, Jarek, przeprosić, że to, za to, że nie przyszedłem.
E,
Znaczy, Dziejuś, przeprosić.
Ja, ja chciałem do ciebie zadzwonić, ale przecież nie mam telefonu nawet. No ja, ja chciałem...
Nie, mogłeś przyjść.
Jarek.
To nie jest, mogłeś przyjść powiedzieć, że ci nie będzie. Ja zaprosiłem specjalnie tego Tomka, co tam aktorem, nie wiem, coś tam...
Pra... E, nie miałem odwagi przyjść.
ja zamknę bramy, żeby nie można było uciekać, kurde.
Ale nie miałeś odwagi. Ale Janina, ty odpierdziel się tutaj.
Nie, poczekaj, bo ty nie wiesz.
Może stąd wyjść!
Czekaj, ja...
Odpierdziel się, bo tu ciągnikiem będę wjeżdżał.
Ja, za, ja zamknę bramy, żeby nie dało się uciekać.
Dupę se zamknij, nie bramę.
Nie zamykaj, bo wjeżdżam ciągnikiem.
Dupę se zamknij, nie bramę. Dotyczy ciebie ta sprawa?
Ej, ale się nie rzucaj ty, kochany, bo zaraz nie będziesz miał gdzie mieszkać.
Do, do, dotyczy ciebie ta sprawa? Jarek, ja chcę z tobą porozmawiać, tylko na osobności, bez Janiny.
A, <laughs> ale jaja.
No to... No to Dziejuś, porozmawiajmy na osobności.
No, nauczka.
Możemy porozmawiać na osobności, Dziejuś.
Znaczy, to może Janina odejść?
No mogę, kurde, blade.
Janina, możesz odejść, bo to jest sprawa prywatna.
Znaczy, no bo...
O się, kurde.
No bo ja nie...
Mogłeś...
Bo ja nie miałem odwagi przyjść...
A, o.
Janina! Rozmawiam z Dziejusiem, chodź do domu.
Znaczy, no, no bo ja wiesz, nie miałem odwagi przyjść po tym, jak ja to te tanie jedzenie tam kupiłem na tą imprezę.
Znaczy, zaraz będziesz się... Znaczy tanie, Dziejuś.
Więc po prostu, no, no głupio, głupio mi było.
To nie chodzi o to, że tanie. Ja pojechałem, ja kupiłem, przecież ci mówiłem, że ja pojadę, kupię. I ten...
No ale ta... U nas w sklepie nie było nic więcej, no Jarek.
Ym... Nie. Uma... Ale umawia... Nie było nic więcej. Jak ja byłem w tym sklepie i było.
No nie było. No to jak ja byłem, no to nie było, był tylko chleb i woda.
No dobrze. Czemu nie przyszedłeś, nie powiedziałeś, że sorry Karol, nie wiem, no sorry, nie, nie będzie mnie.
Znaczy, znaczy, bo to chodziło o coś innego.
A, a, a,
Znaczy, bo to o coś innego chodziło, bo... Bo,
a, a,
No zobacz, no.
bo to chodziło...
Chcesz, jak chcesz porozmawiać, możemy pojechać y, ogórkiem y, gdzieś po prostu.
Hmm. Ale ona nas znajdzie, ta stara. Po prostu chodzi też o coś innego, wiesz, bo... Bo jakby tu zacząć... Hmm.
Dziejuś, mogłeś po
a,
Znaczy...
prostu powiedzieć
a,
Poczekaj, bo mi się, sik bo mi się sikać chce, zaraz za chwilkę.
wprost.
Mogę się wysikać?
No wysikaj się. Czego się Janina tak śmieje?
Bo jest idiotką. Czekajcie widzowie, jak ja mu to powiedzieć? Jak ja mu to powiem? Przecież nie umiem, ja nie wiem, jak ja mu to powiem. Wszystko. Dla mnie to jest za ciężkie. Dla mnie to jest wszystko za dużo. Dobra, teraz.
Hmm. Dlaczego ta stara rura weszła do domu?
No, dobra, chodź już. Chodź.
Nie, no to są jaja jak beret, no ty się będziesz do tego
Dobra, Jarek, powiem. Dobra.
Nie, chodź, no chodź, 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 dobra,
przymieszał.
Dobra, nie Jarek, zostajmy tu, zostajmy tu, dobra, już ci
czekaj, na razie.
O Jezu, ach, ja
powiem. Zamknij!
Dobra.
pierniczę, ale się narobiło gnoju.
Dobra, Dziejuś, chodzi o to, że mogłeś przyjść, powiedzieć, stary, nie przyjdę.
Znaczy, dobra, Jarek, nie, nie miałem odwagi przyjść na tą imprezę.
No, nie miałeś odwagi, bo czemu?
Nie miałem odwagi.
A co, nie polubiłeś się z sąsiadem nowym?
Nie miałem odwagi, bo...
Jakim sąsiadem?
Bo, bo Jarek, ja wszystko przegrałem na automatach i faktycznie on, on tam teraz mieszka, bo, bo mi komornik zabrał całą posesję z domem i z maszynami. Została mi tylko sześćdziesiątka i Leon. I za ostatnie moje złotówki kupiłem te rzeczy na imprezę, ale, ale nie mogłem tego
Czekaj, czekaj,
Może, może zestopuj, bo chłop zawału
znieść.
czekaj.
dostanie.
I, i po prostu ja ci muszę to powiedzieć wszystko.
Czy ty, czy ty prze, przegrałeś swój dom i cały dobytek i ten Tomek to teraz jest właśnie nowy.
Nowy sąsiad. Tak.
Ja kupiłem ci dział, a ty ją.
Jarek, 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 ej, obudź się. Jarek, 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 Jarek,
No to narobiłeś.
Co jest?
Jarek. Mm.
Czekaj, to...
Ale ja ci kupiłem, Jarek, Jarek.
I like move it, move it. I like move it, move it.
Zamknij tą mordę, tylko mu pomóż, ty.
A, a, o ty, cholera, mały gnoju. Coś ty sobie wyobrażać.
Poszła stąd.
Jaruś, idź po paralizator.
O, czekaj, czekaj, Dziejuś.
Wielka ratowniczka. Ale ja ci, ja ci, Jarek, też duży
To ja ci... Nie,
O, wielki
kawałek lasu kupiłem, żeby nie było, że...
nie, nie, to ja
biznesmen, cholera.
Ja, Jarek, ale ja tobie też taki kawał lasu ci, Jarek, kupiłem przecież.
ci kup, kup, kupiłem. Nie, ja ci ten las mogę oddać. Ja ci w pre, pre, prezencie ku, ku, kupiłem yy, działkę, żebyś
Ja nie chcę, ja nie chcę tego lasu, Jarek. Ale... Jarek,
Jarek, a wiesz,
się,
Jarek,
że, a wiesz,
żebyś
noga mi się
że Ursusa też
się pobudował.
podwinęła, Jarek.
przegrał? Ursusa też przegrał sześćdziesiątkę.
Jarek, mi się... Mi się noga...
Ursusa prze...
Sześć, sześćdziesiątka jest moja przecież. Co ty kur...
O cholera, mogłam tak. A! O! Te wilko! Ała! Zostaw mnie!
Jarek. Jarek, ej.
Kurde.
Budź się, Jarek. Jarek, budź się.
Jaruś, żartowałam! Słyszysz, cholerka.
Jarek.
To ja ci ku,
Zostaw mi, no, zostaw mi. Jarek, nie,
Jarek!
ku, kupiłem.
Jarek.
On wszystko ma, on żartuje, to prank!
Ja ci kupiłem.
To prank!
Nie, o Jezus, nie róbcie takich żartów.
Nie, Jarek, to nie jest prank. Zamknij mordę.
O cholera!
Ty.
Ja!
Dobra, nie róbcie sobie takich żartów, Dziejuś.
Ha, ha, ale się nabrał!
Nie, Jarek, to nie jest prank. Nie,
Już myślałem, że to serio.
A, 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 ale się Jarek nabrał!
nie jest to prank. Janina, zamknij to polską mordę, bo ty mnie tak denerwujesz, stara ruro.
O, o, o.
Jarek, to nie jest prank, naprawdę, to jest prawda.
Dziejuś, serio prze, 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 przegrałeś?
Tak, Jarek.
No co ty, on se żartuje.
Podwinęła mi się noga.
Dobra, gdzie już takie żarty zostaw sobie.
Zabra... Zabrali. Ale po co ty swoje pięć groszy zawsze musisz wtrącić?
Nie no. Dobra.
Jarek.
Koniec, to koniec.
Nie, Jarek. Jarek! Jarek, stój. Stój, Jarek. Jarek. Stój. Stój.
Prze... Jarek!
Ech.
Zatrzymaj się.
Nie odzywaj się do mnie!
Jarek, podwinęła mi się noga, ja sobie to, ja to wszystko odrobię.
Nie odzywaj się do mnie, powiedziałem! Mówiłem ci nieraz!
Jarek.
Przegrasz, przegrasz wszystko, koniec z naszą znajomością. Mówiłem ci nieraz, okej?
Jarek. Ale ja znalazłem pracę, ja to wszystko od, odpracuję naprawdę, ja to jeszcze wykupię. Ja to jeszcze...
Mówiłem ci nieraz o tym, że masz przestać grać.
Jarek, ja to jeszcze wykupię.
Mówiłem ci nieraz o tym.
Jarek, ja to wykupię jeszcze, ja już nigdy więcej nie zagram.
Dziejuś, do roboty, bo się będziesz zaraz wyprowadzał, jak nie będziesz robił.
Wypierdalaj stąd, Janina! Won stąd!
Przepraszam, Jarek. No, ja też nie chciałem, żeby moje życie tak wyglądało.
Wo, wo,
Nie, Jarek.
nie, nie, nie mamy o czym nawet rozmawiać. Tyle ci powiem, nie mamy nawet o czym rozmawiać.
Okej.
Mówiłem ci, ostrzegałem ci nieraz. Nie graj, bo przegrasz wszystko. Taki właśnie jesteś.
No i podkusiło mi, żeby ten ostatni raz zagrać i wszystko.
Taki właśnie jesteś. Taki właśnie, kurde, jesteś. Taki właśnie, o.
Nie, Jarek, w takim stanie nie możesz pojechać samochodem. Jarek! Jarek!
Odpierdol się ode mnie, powiedziałem!
Jarek! Jarek. Nie ma Janiny. Nie ma Jarka. I nie będzie zaraz mnie. Nie. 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 O nie. O nie. Słuchajcie. To jest...
Masz, wszystko sobie bierz do Jarusia. Wszystko sobie bierz do Jarusia.
To jest koniec. Koniec M...
Wyprowadzaj się stąd.
Koniec M P G. Koniec. Janina mnie wyrzuciła jeszcze od siebie. Nie, to będzie koniec M P G. O nie. Tak to nie będzie, widzowie. Janina się do mnie odwróciła. Jarek się do mnie odwrócił. Zostałem sam bez niczego. Sam bez niczego zostałem. Ja wiedziałem, żeby wtedy nie grać, ale myślałem, że Jarek mi pomoże, że on mnie wesprze chociaż w tej sytuacji. A Jarek się do mnie odwrócił, powiedział, że nie, nie mamy o czym rozmawiać. Dobra. O nie. Słuchajcie, widzowie, to jest koniec M P G. Koniec M P G. Koniec. Jak ja mam tu wleźć na górę? Ja to wejdę zaraz na górę. Po drabinie. O. Opa. Jarka, przedzwonię mu. Podziękuję za... Mam nadzieję, że chociaż odbierze.
E, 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 młodzieńcu. Złaź stamtąd raz.
Nie zejdę.
Kolego.
Nie zejdę.
Słuchaj. Złaź stamtąd raz, chodź tutaj na dół, bo musisz mi pomóc pustaki przenieść.
Nie zejdę. Nie pomogę. Nie pomogę.
Złaź stamtąd.
Dzwonię do Jarka.
Złaź stamtąd, powiedziałem.
Nie, nie, nie będę schodził, dzwonię do Jarka. Boże, bo odebrał.
Złaź stamtąd.
Mam nadzieję, że odbierze, chociaż pożegnać. Nie zejdę.
Złaź stamtąd, młodzieńcu.
Nie zejdę. Super, Jarek nie odbiera.
Złaź stamtąd.
Super. Super, Jarek nie odbiera.
Nie no, dzwonię po straż.
Dzwonię. Nie odbiera Jarek, dobra, do Janiny. Nie.
<laughs> Yy, chciałem serdecznie Janinie za to wszystko podziękować, za te wszystkie lata M P G.
Halo!
Yy, ale to już jest koniec, tak? Yy, daleko nie trzeba mnie szukać. Yy, tyle chciałem przekazać. No. Na razie.
E, wracaj do roboty!
Yy, tu Janina zaraz będzie miała robotę. Trzeba będzie dół wykopać. Może Janina Jarkowi przyjedzie. Jest Jarek obok? Rozłączyła. Teraz to jeszcze raz do Jarka. Tu, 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 tu. <laughs> Odbierz, Jarek, odbierz. O cholera, straż jedzie. Jet, jet, będę mieć problemy. Będę mieć problemy. Ja się schowam, może mnie tu nie będą widzieli. Może mnie tu nie zauważą. Dobra, nie będą mnie tu widzieć, ja sobie zejdę. Na razie tu i poczekam. Czekam, bo ja na pewno takiego życia nie chcę mieć. Żebym ja musiał sam być. Ja się na rusztowanie wejdę. Pyk.
E? O! E, kolego, kolego!
Dobry. Tak, tak, tak.
O! Złodzimy, złodzimy! Co ty tu robisz?
Mm, ja tu na rusztowaniu pracu- pracuję, na rusztowaniu.
Zgłoszenie mieliśmy. Zaraz będzie policja. No, chodź tutaj.
Co tutaj się dzieje?
Chodź.
Co się dzieje?
Dobra, dawaj, bierz go, bierz go, bierz go, mamy go, mamy, mamy go tutaj.
Dobra.
Ale ja na rusztowaniu pracowałem.
Macie go. Dobra, robimy kolego.
Dobra, dawaj, przejmij go.
Dobra, robimy.
Ej, ucieka, ucieka, uważaj, ucieka.
Ej! Gdzie? W którą stronę pobiegł?
Spierdziela, ty, z tamtej strony poszedł. Z tamtej, z tamtej strony poszedł.
Dobra.
Z tamtej, ej, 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 on będzie skakał, czekaj, trzeba go rozsuwać. Rozstawiać trzeba, poczekaj, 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 poczekaj.
Nie zejdę stąd.
O cholera, a jak on tam wlazł?
Nie zejdę stąd.
Dobra, słuchaj, młodzieńcu.
Ej, słyszysz?
Dzwońcie, dzwońcie do Jarka, dzwońcie do Jarka.
Chodź! Nie, nie będzie miał problemu. Nie, nie będzie miał problemu.
Dzwońcie do Jarka, jak tu będzie Jarek, będziemy rozmawiać.
Jakiego ja?
Ale jaki Jarek?
Do mojego kolegi Jarka.
A co wie, jak nie jest twój kolega Jarek?
Ulica Kucharek sześć. Znacie Jarka.
Jarek Rzecznikiewicz?
On w policji, tak, w policji pracuje.
Dobra. Czekaj.
On tu będzie, będziemy rozmawiać.
Ty, strażak, czekaj chwilę, ja, ja, ja znam go.
Bez Jarka, ja be, bez Jarka nie rozmawiam.
Znam tego chłopa, słyszysz? Znam go.
No to zadzwoń, no to jak znasz, no to zadzwoń do niego, no.
To, poczekaj, nie skakaj, ja zaraz ci na głośnik go włączę, na megafonie.
No dzwoń, no.
Poczekaj, nie odbiera. Dobra.
Zadzwoń jeszcze raz, spróbuj.
Halo, Jarosław?
Halo? Coś powiedziałeś?
E, słuchaj, bo tu jakiś chłop stoi na kościele, on gada, że jest twoim kolegą, kazał dzwonić, będzie skakał.
Jarosław Wojciechowicz. To jaki? Zapytaj się, kto to.
To jest... Y... Kto ty jesteś?
DZIEJUŚ?
Gdzie jest?
Słuchaj, powiedz mu tak, że jak on ma w ten sposób no, manipulować w jakiś sposób, że on skoczy i żebym ja przyjechał, to powiedz mu, że proszę bardzo. Ja powiedz mu, że ja nie mam z nim o czym, o czym rozmawiać, bo zachował się tak się, tak się
Ty. Cicho, słyszysz? Ja na
Dobra.
zachował, że
megafonie cię mam włączonego, szczekaj, mam cię na
Powiedz.
dobra, nara.
megafonie.
Powiedz, że to... Po,
Kurde.
To nie jest manipulacja, po prostu chciałem się z nim pożegnać.
I co?
Roz,
Okej.
I o co chodzi?
rozłączył się.
Nie, no to super, jak Jarek spra- tak sprawę stawia.
Nie no, poczekaj, no to on się rozłączył tego.
No ale o co to chodziło?
Słyszysz, on się rozłączył niechcący może.
No to zadzwoń jeszcze raz i tylko zaznacz na początku, że to nie jest manipulacja, tylko chciałem się pożegnać.
No to weź spróbuj zadzwonić.
Dobra, to czekaj, może nie będę go dawał na głośnik teraz od razu.
Spróbuj.
Bo to...
Daj na
Dobra.
Dobra, daj na głośnik od razu, no.
głośnik i przekaż, że chcę się, chciałem się pożegnać.
To powiedz, że on tam chciał się pożegnać, żeby wiesz.
Dobra, to zadzwonię, czekaj.
Dobra.
I że wam, żebyście widzieli.
Halo, Jarek? Cholera, nie rozłączaj się, bo on chce skakać, debil. Przed chwilą mu się noga umknęła już.
Halo.
Jak coś, jesteś na głośnym.
Ale gdzie, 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 gdzie wy jesteście w ogóle? O co, co, o co chodzi?
Na, na kościół, w las, na kolumnę.
Co to za sytuacja? No?
I gada, będę skoku. E, słuchaj, on...
Już kiedyś on wchodził.
Przekaż, że chcę się pożegnać.
Już kiedyś wchodził.
On mówi, że chce się pożegnać i że to jest manipulacja.
To nie jest manipulacja, po prostu chciałem się pożegnać.
E, że to... Że to nie manipulacja, tylko że pożegnać.
Aha. No to...
I podziękować za wszystkie lata wspólnego M P G.
I żebyś mu, i żebyś mu podziękował za lata M P G.
I co mam na to powiedzieć?
Ja chcę podziękować za wspólne lata M P G.
A, i on chce tobie dziękować za lata M P G.
No słuchaj, to jest manipulacja, że nie wiem, on teraz odpieprzył i on co, chce skoczyć? No słuchaj, dla mnie takie rzeczy nie działają, Witek.
Pop Jarek.
I, i tyle.
Daj, żeby on mnie słyszał.
Słuchaj.
Da się tak?
No nie da się z tej odległości, to musisz zejść.
Nie będę schodził. Powiedz, że ja dziękuję i chciałem się po prostu pożegnać, podziękować Jarkowi, że zawsze był dla mnie najlepszym moim przyjacielem i nadal tak o, o, o nim myślę.
To zejdź. Nie, słuchaj, Jarek, on nie dziękuje, ale byłeś jego przyjacielem. I on o tobie myśli.
No to... Słuchaj, no to powiedz mu, że bardzo fajnie, byliśmy przyjaciółmi do czasu. Ja mu mówiłem, powiedziałem mu, że ja mu mówiłem na ten temat coś. Po prostu zachował się, słyszy, no to dobrze, no to, no to jeżeli mnie słyszysz, Dziejuś, to ja ci nieraz mówiłem, co na ten temat myślę i po prostu jeżeli ty tak postąpiłeś, to,
On cię słyszy. Poczekaj, tylko Jarosław się nie rozłączaj. Dziejuś, yy,
to ja nie, nie mamy w ogóle nawet o czym rozmawiać. Dla mnie nasza znajomość jest skończona.
yy, co przekazać? Co przekazać?
Nic. Nic.
Powiedz, co przekazać. Ja przekażę, no. To on się nie rozłącza.
Myślałem, że jest inny.
Nie mam, nie mam czasu. Nara.
Na razie.
Czekaj chwilę. Rozłączył się, cholera.
I co?
Dobra, a nie, a nie, no rozłączył się, no nic, no. Yy, a nie chcesz do innego kogo zadzwonić?
Dobra, panowie. Z Janiną już rozmawiałem, nie mam więcej przyjaciół.
No to zadzwoń jak chcesz do kogoś.
Do Janiny zadzwonię. Teraz. Ja już sobie poradzę z Janiną.
A ja, ja bym lęk wysoko. O, o, o.
Zejdź stąd, bo skoczę.
Dobra, ja chcę ci tylko pomóc zejść. Chodź ze mną.
Do Janiny dzwonię, poczekaj.
Dobra, kolega.
Halo.
Halo?
Pani Janino, ja tu stoję na kościele, jest straż pożarna, policja, po prostu chciałem jej nie podziękować za wszystkie lata M P G jeszcze raz. Nigdy Janina mnie nie zawiodła, może czasami się kłóciliśmy, może czasami się wyzywaliśmy, może czasami między nami były zgrzyty, były też fajne momenty, te złe momenty. No i po prostu, po prostu tyle. I kiedyś jeszcze się zobaczymy.
Dobra, słuchaj, co wygadałeś się, skończaj już tą szopkę, Jarek mi o wszystkim powiedział, ty symulancie. Ty chcesz wszystko tu nakłamać, żeby nam... Jarek mi wszystko powiedział, że ty chcesz na nas presję wyrwać, żeby ty się usprawiedliwić, żeby my cię prosili. Wracaj do roboty, Mendo, bo ci piwnicę zburzę.
Znaczy, pani Janino, tak czy siak, ja już tu jestem na kościele, więc ja nie zejdę. Eee, po prostu...
To czekaj, słuchaj, do proboszcza.
Jeszcze ja, jeszcze ja, przestań manipulować, tylko złaź z tego kościoła. I tyle ci powiem, że kolegami już nigdy nie będziemy.
Znaczy, no to, no to już nie będziemy, nie? Bo już się nigdy nie zobaczymy. Dobra.
Właśnie my to ty poznasz
Jarosław tu jest obok mnie.
Dobra, to ja się nie rozłączam. Dobra.
Słuchaj, Jarosław tutaj jest obok mnie.
Dobra.
I słuchaj, ja tobie powiem jasno, żebyś ty słyszał. Eee, ja już Jarosław, Jarosławowi e, mówiłam, że ty u mnie mieszkasz, ale ty tu musisz pracować. Weź się do roboty, bo cię wyprowadzę stąd.
Dobra. No.
Dobra, weź.
Fuh.
Nie!
O!
Nie!